Przedstawiam Państwu pani Eliza Anna Niemczycka, śpiewający weterynarz.
<laughs> Bardzo mi miło, dzień dobry.
Dzień dobry pani. Dwie pasje, bo wiem, że zawód pani to jest pani pasją i śpiewanie to druga pasja.
Tak.
Która zwycięża?
One idą jak dobre konie na wyścigach, łeb w łeb.
Łeb w łeb.
<laughs> Tak, tak. Jeśli chodzi o styl życia, jeśli chodzi o myśli i aktywność, nakierowanie moich aktywności, to zdecydowanie tutaj wygrywa sztuka, śpiew.
Jednak.
Tak. Natomiast jeśli chodzi o całe, nie chcę powiedzieć całą resztę, bo to nie jest reszta, to jest coś, co mnie ukształtowało, to jest moja rodzina, to są moje korzenie, to są konie, więc ja jestem tak osadzona w tym świecie koni, że one po prostu są moją największą inspiracją, są moim cudownym domem. I tak jak powiedziałam, tak, i po prostu to kocham, dlatego też ten mój zawód lekarza weterynarii wykonuję niestandardowo, bo absolutnie tutaj...
I kocha to pani po prostu bardzo. Śpiewa pani koniom?
Ej, oczywiście, że tak. <laughs>
Jak konie to przyjmują, jak reagują?
Powiem tak, kształcenie wokalne przynosi faktycznie dobre skutki, ponieważ kiedy dawno, dawno, dawno temu śpiewałam w naszej pierwszej klaczy, Cygance, ona jest już z nami od 17 czy 8, od 18 lat już jest z nami, więc już też trochę życia spędziła z nami. Jak śpiewałam jej dawno, dawno temu Lulajże Jezuniu w stajni sprzątając, a że ja cały czas śpiewam, więc i jej wtedy śpiewałam, to szczypnęła mnie w pośladek. Natomiast kiedy po <laughs> latach edukacji wokalnej śpiewałam jej z 2-3 lata temu, kiedy była taka dosyć niespokojna w stajni, to się uspokoiła, więc <laughs> mniemam, tak, że jej się podoba.
To znaczy, że podoba jej się w tej chwili, że sztuka śpiewu jest na dużo wyższym poziomie.
Tak, więc myślę, że wtedy po prostu powiedziała, oczywiście nie zrobiła mi krzywdy, absolutnie, ale dała mi do zrozumienia, słuchaj, musisz jeszcze poćwiczyć, <laughs> popracuj nad tym.
Wiem, wiem. Popracuj nad tym.
Natomiast teraz już <laughs> chyba akceptuję.
Pani występuje, prawda?
Występuję.
Często? Gdzie?
W różnych miejscach. Miałam przyjemność śpiewać tutaj w Warszawie i w swoim rodzinnym Przemyślu, który zawsze będzie dla mnie takim miejscem szczególnym. Zresztą scena Zamku Kazimierzowskiego.
Czyli muzyka poważna.
Muzyka poważna, ale nie tylko. Ja jestem mezzosopranem lirycznym, kształcę się wokalnie klasycznie, Ale nie stronię od dobrej piosenki również, więc bardziej
Nowoczesne już.
nie tylko, nie tylko. Bardziej siebie widzę w pieśni i też w tych pieśniach znakomitych polskich kompozytorów jak Chopin, Karłowicz, Moniuszko, ale także w dobrej piosence i też piosence tej takiej dawnej, mój ukochany utwór Od nocy do nocy, czy Pamiętasz, była jesień. To są takie utwory, do których wracam bardzo często na scenie. I nie tylko, tak, już klasyka, ale także czasem coś współczesnego, też zresztą piszę teksty, komponuję czasem, więc też i współczesne utwory.
Już klasyka, prawda?
Quando sono sola sogno all'orizzonte, mancan le parole. Sì, lo so che non c'è luce in una stanza quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, su le finestre mostra il tuo il mio cuore che hai acceso. Chiudi dentro me la luce che hai incontrato per strada. Con te partirò, paesi che non ho mai veduto, vissuto con te. Adesso sì li vivrò con te. Partirò su nave per mari che io lo so, no, no, non esistono più. Con te io li vivrò. Quando sei lontana sogno all'orizzonte, mancan le parole. E io sì lo so che sei con me, con me. Tu mia luna, tu sei Qui con me. Io sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me.
Jak się łączy tam te dalekie, no już prawie Bieszczady, prawda, Przemyśl z Warszawą, jak się łączy sztukę z codzienną pracą ze zwierzętami?
Mhm. Powiem tak, sztuka jest bardzo zaborcza. Bardzo. Dlatego też musiałam sobie w pewnym momencie swojego życia powiedzieć, w którą stronę chcę iść i co jest moim priorytetem. Więc ja na to postawiłam. Wiem, że to jest to, co w życiu chcę robić. Konie będą dla mnie zawsze i przez to, że poświęciłam im kawał swojego życia od samego początku, one zawsze były u nas już zresztą rodzinnie od pokoleń, to też to swoje doświadczenie, też swoje wykształcenie z końmi związane, pragnę w dalszym ciągu czynić użytecznym dla tych zwierząt oraz dla ludzi, którzy z tymi zwierzętami mają do czynienia. Więc w dalszym ciągu publikuję w prasie jeździeckiej, w dalszym ciągu wykładam na Uniwersytecie Jagiellońskim na weterynarii, również na psychologii, na stosowanej psychologii zwierząt na Uniwersytecie Warszawskim, przedmiot psychologii osobowości konia. Także prowadzę szkolenia w całej Polsce i te stricte weterynaryjne, jak i poświęcone psychologii i psychiatrii koni. Więc to dalej robię, ale nieco inaczej niż standardowo kojarzy się praca lekarza weterynarii.
Tyle pani wymieniła różnych obowiązków, że się zaczęłam zastanawiać, gdzie jest czas na sztukę. Czy tylko wieczorami, popołudniami?
Nie, ja na szczęście w momencie, kiedy postanowiłam, pracując w klinice chirurgii koni w Lipsku, w Niemczech, na Uniwersytecie w Lipsku, gdzie po studiach wyjechałam, rozpoczęłam pracę jako lekarz weterynarii i także rozpoczęłam tam doktorat swój. Zadałam sobie pytanie, ponieważ czułam, że ja kocham konie, ale że tak, że ja się nie potrafię zamknąć w takie ścisłe ramy.
Ale muzykę też, tak? Trzeba połączyć to, nie ma rady.
Także trzeba połączyć. Zresztą konie zawsze były dla mnie wielką inspiracją. Ja też patrzyłam troszeczkę inaczej na konie niż tak powszechnie to występuje. Przyznam, że na pierwszym roku studiów na prosektorium spojrzałam na kość konia i Jakby to Szekspir <laughs> powiedział. Zastanowiłam się tak, przecież ja powinnam o tych koniach pisać wiersze, śpiewać, a niekoniecznie kroić je w prosektorium bądź później na sali operacyjnej. Ale
Czyli dusza romantyczna i dusza osoby związanej głęboko ze sztuką odezwała się
zdecydowanie, zdecydowanie mój dziadzio był artystą, malarzem, więc tutaj od samego początku ja dojrzewałam, dorastałam w tym, w klimatach tych.
w klimatach tych. Tak.
Moja babcia znowu polonistka, więc też tchnęła we mnie mnóstwo tego ducha poezji, sztuki. Natomiast mama, zapalona miłośniczka koni, która jeździła od samego początku, kiedy tylko było to możliwe. Mama tchnęła we mnie olbrzymią miłość do przyrody, do koni, do zwierząt. Więc to gdzieś musiało znaleźć swoje połączenie. A że tak się stało w moim życiu, że straciłam dwa konie. Jeden złamał nogę, drugi miał ciężkie morzysko, zwane potocznie kolką. I na głębokim Podkarpaciu kilkanaście lat temu to był bardzo duży problem.
Był to problem,
I ja wtedy sobie powiedziałam, że zostanę lekarzem weterynarii, że zostanę chirurgiem koni.
żeby sobie poradzić samemu.
Tak, tak.
Tak.
I pamiętam, zapytał mnie, ponieważ ja bardzo dużo działałam na studiach już w kierunku właśnie koni. Pracowałam naukowo od trzeciego roku studiów, publikowałam i wszyscy wiedzieli, że te konie to jest to. Wyjeżdżałam na praktyki już w trakcie studiów i w Polsce, i do polskich klinik hipiatrycznych, i za granicę również. I pamiętam, zapytał mnie, w ogóle ja też próbowałam w sobie przez ten okres studiów zgasić tę olbrzymią miłość do sztuki. Tak naprawdę
I tylko koniom się poświęcić.
tak, tak. I weterynaria koni to jest bardzo absorbujący kierunek nie tylko studiów, ale w ogóle kierunek działań, więc tutaj trzeba się było temu poświęcić. I takim bardzo smutnym doświadczeniem dla mnie zawsze było, jeżeli gdzieś tam coś zaśpiewałam i ktoś powiedział, jak ładnie śpiewasz. To proszę mi uwierzyć, że pękało mi serce, bo ja czułam, że ja duchem jestem gdzieś indziej.
Ale już teraz nie. Wszystko się zmieniło.
Tak, tak. I na studiach właśnie na szóstym roku jeden z profesorów zapytał mnie, dlaczego konie, dlaczego chirurgia koni, bo wszyscy wiedzieli, że to jest właśnie ta chirurgia.
Więc powiedziałam mu, że
Ciężki dla kobiety zawód.
bardzo ciężki, bardzo ciężki.
Tak.
Powiedziałam mu dlaczego, że po prostu chcę tym koniom pomagać, że czuję taką powinność w sobie, że bardzo te zwierzęta kocham, są mi bardzo bliskie, wiem, ile jeszcze w Polsce, zwłaszcza w tej Polsce południowo-wschodniej, ile jest do zrobienia w dziedzinie właśnie weterynarii koni, w dziedzinie hipiatrii, w dziedzinie chirurgii koni. Reszta Polski już rozwija się bardzo, bardzo mocno pod tym kątem, natomiast tam jeszcze jest szerokie pole tutaj do zagospodarowania. I on mi, ten profesor powiedział mi wtedy, że Pani Elizo, to nie jest dobra motywacja. Właściwa motywacja to jest taka, która wypływa z tego, w czym pani się czuje, że to jest to. Nie to, co pani czuje, że pani chce, żeby
Żeby to nie wynikało z jakiegoś współczucia, bólu, prawda?
tak, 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 że to ma wynikać z pewności, w czym pani się czuje, że to jest to.
Pewności, że ja tego chcę. Ale udało się pani podzielić na pół.
Tak, ja wyjechałam tak, wracając do pytania o to, jak się udaje to wszystko pogodzić. Wiele osób zadawało mi pytanie, dlaczego nie zostałaś w Lipsku, przecież tam to jest Mekka dla muzyków. Ale ja wiedziałam, że pracując na klinice chirurgii koni, pracując w ogóle jako lekarz weterynarii, praktyk, tak na 100%, nie mam zupełnie czasu na sztukę, chcąc ją uprawiać zawodowo. Owszem, mogłabym gdzieś tam sobie pójść czasem na lekcję, na jakieś kółko muzyczne, ale to nie chodziło o to, bo ja wiedziałam, że ja chcę z tym związać swoje życie, swoją przyszłość, że to jest to, co mnie absolutnie najbardziej w życiu pociąga, absolutnie nie odchodząc od koni. Więc wróciłam do Polski, przeorganizowałam całkowicie swoje życie. Całkowicie. Tak zorganizowałam swoje życie zawodowe, żeby ono dawało mi pełną swobodę dla sztuki, żebym nie musiała jej właśnie uprawiać wieczorami, tylko żeby to ona mogła być tą pierwszą, natomiast reszta musi się już do niej dostosować. A że udało się to tak pogodzić, to faktycznie to jakoś ze sobą współgra i jedno drugie tak mocno napędza, że tak, tak, tak.
Jest pani szczęśliwa. Dziękuję pani bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Dziękuję.